Sponsorem programu jest firma Metapack, technologia IT, dzięki której Twoje zakupy online docierają tam, gdzie trzeba. www.poznajmetapack.com.
Fantastyczni ludzie, już w zasadzie starzy bywalcy z firmy Metapack. Będziemy rozmawiać o współczesnej kulturze pracy. Kasia Dwornik z nami oraz Piotr Maj.
Witam.
Witam.
Rozszyfrujemy może jeszcze raz. Kasia jest HR manager, czyli rozumiem, zajmujesz się ludźmi.
Tak jest. Mam przyjemność pracować z ludźmi i zarządzamy ludźmi.
Fantastycznie. Natomiast Piotr jest product owner, czyli rozumiem, odpowiadasz bardziej za produkty.
Tak, za dbanie o rozwój produktów w odpowiednim kierunku.
Ale porozmawiamy sobie o tej kulturze pracy i no właśnie, to pewnie na co dzień jest dosyć skomplikowane, a podczas pandemii to już w ogóle. Jak to było? Czy musieliście zwalniać pracowników podczas pandemii?
Nie, nie zwolniliśmy tempa, wręcz w dalszym ciągu rekrutowaliśmy przez ostatni rok. No czasy szalone, tak? Dostaliśmy z dnia na dzień informację, decyzję o tym, że następnego dnia pojawiamy się w biurze, zabieramy co się da i przystosowujemy się do pracy zdalnej.
Mhm.
I tak to trwa już ponad rok.
Co pracownicy mieli do dyspozycji? Wiem, że nawet mogli zabierać jakieś rzeczy lub też właśnie firma zakupowała.
Tak, no tak, była to tak nagła sytuacja, że chcieliśmy, żeby każdy z nas miał możliwie najlepsze warunki pracy w domu, żeby mógł sobie dostosować tak naprawdę jakiś kąt w swoim domu do tego, żeby pracować. Więc tak na dzień dobry biurka, krzesła, piłki, jakkolwiek to lubi siedzieć, to z firmy mogliśmy sobie zabrać. Natomiast idąc troszeczkę dalej, bo ta pandemia trwała, ten lockdown się przedłużał, wprowadziliśmy też taki dodatek, za pomocą którego dofinansowywaliśmy wszystkim Metapackersom, no właśnie, zakup czegoś, co pozwoli na tą efektywną pracę z domu.
Mhm. Podoba mi się stwierdzenie, takie określenie metapackers. To takie <laughs> chyba czujecie się wtedy razu tacy silni, nie? Napakowani. Fajnie, fajnie, to jest przyjemne. Ale właśnie, przybywało was, nie tylko nie zwalnialiście, ale była rekrutacja. Ale jak to robiliście? Przecież takiego pracownika trzeba wdrożyć do pracy.
Tak, no wdrażaliśmy zdalnie, wszystko odbywało się zdalnie, cały onboarding przygotowaliśmy w ten sposób, żeby zapewnić to poczucie nowemu Metapackersowi, że jest zaopiekowany, ma się do kogo odezwać, wie jakim sposobem też to zrobić.
Mhm.
No i doszliśmy do, powiedziałabym, takiej prawie że perfekcji, bo jakby mamy bardzo pozytywne opinie naszych nowych kolegów i koleżanek, że to się sprawdza. Także tutaj nad tym dalej pracujemy, żeby to było lepiej.
Super. No i jak to w wielkiej firmie dbającej o rezultaty była też ankieta.
Opowiedzcie o tym. Ankieta badająca satysfakcję. I dosyć duże wyniki tutaj się pojawiły.
Tak, faktycznie w kwietniu tego roku przeprowadziliśmy taką ankietę wśród wszystkich naszych metapackersów. Sprawdzaliśmy tą satysfakcję z pracy, no właśnie, w tym okresie też dosyć trudnym, bo to był dokładnie rok podczas lockdownu. Interesowało nas, no, jak się czujemy tak naprawdę wszyscy, czy czegoś nam nie brakuje. No i co ciekawe, 93% ten wynik satysfakcji z pracy, który otrzymaliśmy, no, ucieszył nas niesamowicie i myślę, że wielu z nas mimo wszystko bardzo pozytywnie, ale zaskoczył.
Ale nie zostawiliście nikogo na lodzie. To jednak był ciężki okres i też zadbaliście o taką pomoc psychologiczną.
Tak, to jeden z takich benefitów, których wprowadziliśmy, no bo jednak czasy są trudne i takie no, niespotykane dla wielu z nas. W związku z czym udostępniliśmy naszym pracownikom, ale także bliskim naszych metapackersów dostęp do takiej platformy, gdzie w łatwy i anonimowy, też w całkiem poufny sposób mogą uzyskać taką pomoc.
To się nazywa system EAP.
Tak jest.
Także już coś nowego się dowiedzieliśmy. Jak się zwiększył ruch w waszych systemach, czyli jaka tam z satysfakcją klientów, Piotrze?
No, ruch się zwiększył dramatycznie, można powiedzieć. W branży w ogóle sprzedaży jakiejkolwiek, nie tylko tej online, ale także tej lokalnej, istnieje takie pojęcie jak pik, czyli taki szczyt aktywności konsumentów, gdzie najwięcej zakupów robią. Są zazwyczaj takie terminy okołoświąteczne, gdzie po prostu tych promocji jest najwięcej, ludzie najwięcej kupują. I to, co kiedyś było szczytem dla naszych systemów, właśnie w tych okresach okołoświątecznych, teraz stało się tak naprawdę normalnością. I tak jak zanotowaliśmy właśnie wzrost około Wielkanocy w 2019, kiedy się zaczynały też te już te lockdowny, to był przewidywany jakiś ruch, że wiedzieliśmy, że to się zwiększy, natomiast on już tak pozostał, co było dla nas troszeczkę niespodziewane. I teraz on już tylko w zasadzie rośnie i będzie rósł, przynajmniej według wszystkich prognoz, do jakich mamy dostęp.
Czy to jest tylko wynik pandemii, czy czegoś jeszcze?
Wydaje mi się, że znaczy nie tylko pandemii, bo rynek sam w sobie rósł od wielu lat, jeszcze na długo przed pandemią, natomiast pandemia troszeczkę zadziałała jak taki katalizator dla całego rynku i przyspieszyła niektóre zmiany, które teraz na tym rynku zachodzą.
Jakie produkty najlepiej się sprzedają teraz podczas pandemii?
Najlepiej sprzedawały się, i tu chyba nie będzie też zaskoczenie, produkty, takie artykuły sportowe, zabawki dla dzieci, ponieważ też ludzie z racji lockdownów musieli czymś zająć swoje pociechy.
<laughs>
Oraz, i to może być ciekawe, żywność, bo też troszeczkę się rozwinęła dość mocno nawet branża właśnie sprzedaży żywności online, która do tej pory nie była aż tak popularna, a teraz też wzrosła ta sprzedaż tak naprawdę kilkukrotnie, przynajmniej dla naszych klientów, których my obsługujemy.
Czyli tu możemy powiedzieć o jakimś takim poszerzeniu horyzontów, tak, u klientów, że coraz bardziej przewidujecie, że to będzie jeszcze jakiś duży wzrost?
Tak. Tak, tak. W tym momencie, tak jak patrzymy na rynek, obserwujemy na to, co się dzieje na rynku, to wygląda na to, że to, co stało się teraz jakąś dla nas nowością, czy jakieś te zmiany, które zaszły właśnie, jeżeli chodzi o poszerzenie horyzontów samych konsumentów, jeżeli chodzi o zakupy online, to raczej już pozostanie z nami, można powiedzieć, na zawsze i będzie się tylko rozwijać w przyszłych latach.
Czyli pewnie metapackersów też będzie przybywać.
Dokładnie tak.
Tak, dlatego cały czas przypływa <laughs> nowych metapackersów.
No to tego wam życzę i nam także, żeby wszystko fantastycznie działało. Dzięki serdeczne. Kasia Dwornik, Piotr Maj byli naszymi gośćmi.
Dziękujemy.
Poznawaliśmy firmę Metapack.
Sponsorem programu była firma Metapack, technologia IT, dzięki której Twoje zakupy online docierają tam, gdzie trzeba. www.poznajmetapack.com.